Większość urazów i problemów w obrębie kolana to wcale nie jest efekt jednego złego treningu, tylko często przepracowanego układu nerwowego, czy też źle zaprogramowanego całego procesu. Ale o tym, co wpływa dokładnie na kolano, w dzisiejszym odcinku opowiemy wraz z Dominikiem. Witamy Was serdecznie.
Cześć, witamy Was. Cześć Marek, jak tam u Ciebie?
U mnie bardzo dobrze. Słuchaj, dzisiaj fajny, fajny czas. Możemy sobie właśnie porozmawiać troszeczkę o kolanie. E, możemy poruszyć klasyczne kontuzje, tak zwane A C L-owskie, bo bym powiedział, że większość trenerów medycznych, jak rozmawiam, to prowadzą osoby z bólem odcinka lędźwiowego, czy też z A C L-ami w ostatnim czasie. U mnie też się kilka właściwie zdążyło, w tym jeden ciekawy przypadek, o którym zaraz Wam opowiem. A u Ciebie jakiego typu kolana najczęściej wpadają?
Znowu, nie prowadzę aż takich statystyk, żebym ci powiedział, że a, dwa w miesiącu takie. Natomiast y, bardzo dużo wpada kolan przeciążeniowych.
Mhm.
I to są takie duże worki, tak? Czyli na przykład ktoś przychodzi, mam kolano biegacza, y, czyli jakiś tam ból po bocznej stronie kolana.
Mhm. A biega?
Często tak. O dziwo. Nie tak jak z łokciem tenisisty.
Oho.
Nie gram w tenisa, czemu mam łokieć tenisisty. Y, I różne takie, wiesz, bóle w rejonie przedniego przedziału kolana, czy gdzieś w rejonie rzepki, to znowu się klasyfikuje ładnie do worka kolano skoczka, a nie skacze. Ale też właśnie druga strona no to jest dużo po urazach, nie? I tam już właśnie jest po A C L-u.
Mhm. Mhm.
I tam albo, czy tam szycie łąkotek i tak dalej, no wszystkie rodzaje takie ortopedyczne kolan tak naprawdę do mnie trafiają.
Mhm. To teraz chwila pauzy.
I
Jeżeli chcecie pobrać i zobaczyć, jak, jak całe postępowanie wygląda po A C L-u, macie to w P D F-ie w linku poniżej. Także wpadnijcie w opis, pobierzcie sobie i zobaczcie, jak aktualnie powinniśmy podchodzić do prowadzenia poszczególnych faz po A C L-u. A teraz wracamy do twojego A C L-u.
mój A C L na szczęście jest na miejscu i to w obu nogach. Natomiast z kim pracuję? A C L to dwa rodzaje pacjentów i klientów.
Mhm.
Albo osoba, która przychodzi od razu świeżo, świeżo po zabiegu i ona na przykład jest tydzień, dwa tygodnie, miesiąc po i mamy przeprowadzić z nią cały proces.
Mhm.
Albo to jest osoba, która na przykład jest trzy lata po takim zabiegu i niby wszystko jest okej, ale ona dalej nie czuje tego kolana po swojemu.
Mhm.
To kolano jest tak zwane inne, czyli albo nie ma pełnego zakresu na samym końcu zgięcia, albo jest ono jakieś takie ala niestabilne.
Mhm. Mhm.
No i pracujemy tutaj i tutaj. Więc widzisz, tych kolan jest mnóstwo, ale zostawmy te przeciążeniowe na chwilę, chodźmy do stricte A C L-a.
Mhm.
Ja uwielbiam pracować i z tym przypadkiem, i z tym.
Tak.
Często dużo więcej głowienia się jest z tymi przypadkami, które po trzech latach tak naprawdę dalej nie odzyskały pełni sprawności.
Mhm.
I to jest taki pierwszy dla mnie punkt zaczepienia, jak doszło do urazu.
Mhm.
Bo jeśli faktycznie doszło do urazu w ten sposób, że ktoś wjechał wślizgiem w tą nogę, tak, i stokilowy obrońca po prostu tam po prostu tą nogę wykręcił, nasze ciało, nasz układ nerwowy nie mógł z tym nic absolutnie zrobić.
Tak.
I tam bardzo często w rejonie tego kolana po prostu ten cały proces nie został dobrze zaprogramowany. Na przykład ktoś w takiej pracy z tym kolanem ominął w ogóle, nie wiem, półbłoniasty, półścięgnisty.
A to jest bardzo częste.
Tak. I tam się dzieją niesamowite rzeczy w ogóle, nie?
Tak.
Z mojego doświadczenia
Ale to jest dziwne, nie? Bo <laughs> jak jeszcze tam jest, wiesz, pobierany przeszczep, nie? I nie zaopiekować się tak jakby stricte lokalnie tą strukturą, to jest zawsze dla mnie zaskakujące.
to od razu tak można powiedzieć dużo praktyki. Wrzucajmy dużo praktyki, rozmawialiśmy o tym, jeśli ktoś przychodzi i miał w historii w ogóle A C L-a i robi się z nim najprostsze ćwiczenia, na przykład glute bridge, i widać, że ta noga, nie, to znowu moja prawa noga, ona trochę ucieka w prawą stronę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Glute bridge jednonóż i ona ucieka w prawą stronę.
Mhm.
To na zewnątrz.
Na zewnątrz w sensie. Mhm.
To to co on, ten klient chce robić? Idzie tam, gdzie jest mu dobrze, gdzie jest mu mocno, gdzie jest silno, czy on idzie typowo w dwugłowy?
Tak.
Ucieka od tego półbłoniastego. I to już może być dla nas informacja, że jak zrobimy rotację wewnętrzną z przywiedzeniem w tym glute bridge'u, to nagle zaczyna się drżenie i tam jest dużo, dużo słabości.
Mhm. Ale wynika to przede wszystkim, zobacz, z tego, że ludzie są przyzwyczajeni do tego, że rozpychaj kolana, w treningu się mówiono, i jakby wszyscy są albo utrzymuj pozycję neutralną, albo do zewnątrz, nie?
Mhm. Mhm.
I jakby zauważ, jak wiele osób często na naszych kursach, jak robimy ćwiczenia w rotacji wewnętrznej, jest zaskoczona, że to jest coś kompletnie, przecież to jest niebezpieczne.
Ale to wiesz, dalej Jefferson Curl jest niebezpieczny. Zachęcam, bo fajne ćwiczenie, tylko do odpowiednich przypadków. Są pewne sytuacje, że, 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 że nie zachęcam.
Mhm.
Natomiast wracając do A C L-a, bardzo też dużo jest tam problemów w rejonie łydki.
Mhm.
Bardzo często, dawno, dawno skręcone stawy skokowe trzymają. I w drugą stronę, czy ktoś znowu zrobił fajną robotę, nawet pamiętał o, o tej równowadze, o tym półbłoniastym, półścięgnistym, o przywodzicielach, o różnych rzeczach, ale zupełnie nie spojrzał na to, co się dzieje u góry i pod spodem.
Mhm.
A tamten dawno, trzynaście razy <laughs> skręcony staw skokowy, on po prostu tak mocno tam trzyma, że to kolano nie, nie puści, nie?
Mhm.
I ktoś może powiedzieć, a jak staw skokowy?
Różne to są mechanizmy, ale najprostszy, moi drodzy. Skręcamy staw skokowy w sposób inwersyjny, czyli do środka, najczęściej ciach.
Mhm.
No to co się dzieje? Organizm chce się przed tym bronić, więc co będzie tworzył? Nadmierne napięcie na strzałkowym długim.
Tak.
No bo ten mięsień przeciwdziała temu ruchowi.
Tak.
A gdzie się przyczepia strzałkowy długi? Do głowy kości udowej, przepraszam, do głowy kości strzałkowej. A co tam się przyczepia?
Mhm.
Dwugłowy uda.
No i cyk.
No i cyk, jesteśmy przy kolanie. I tam jest jeszcze wiele innych mechanizmów.
Ale popatrz, to tutaj zatrzymajmy się na moment, bo to też jest kolejny aspekt. Przychodzi ktoś właśnie po A C L-u, nikt nie robi szerszego wywiadu, bo A C L. Tak? No to już, wiesz, u mnie ludzie są zaskoczeni, że wiesz, nawet jak przychodzi prosto po zabiegu, to my przeprowadzamy jeszcze, mówię, jakby poznajmy się całkowicie, nie?
Mhm.
Jakby chcę wiedzieć, co się w ogóle w tym organizmie dzieje, a wiesz, ktoś dostaje takiego człowieka po A C L-u i on klapki na oczach i tylko kolano. A druga rzecz to jest to, co mówisz o łydce, to ludzie w ogóle <laughs> zapominają wdrożyć po prostu łydkę do treningu <laughs> w tym, w tym wszystkim. Jak już tam, wiesz, stoi na tej nodze, utrzymuje ten ciężar na wspięciu na łydki, to już potem w późniejszych fazach treningu, a to już nie trzeba.
No jest to trochę strzał. Strzał w stopę, strzał w, strzał w kolano, bo <laughs> o ile na pewnym etapie to nie wyjdzie, ale jak zaczniemy robić dynamikę i na przykład jakieś zmiany kierunku, gdzie my wtedy potrzebujemy mocnej pracy stopy, bo tam nie jest tak, że jest stopa, pięta i dopiero się odbije, tylko tam jest po prostu na tej sztywnej, sprężystej stopie sztywnej jest odbicie i tam zaczynają się problemy.
Tak. Tak.
Więc tu powiedziałeś o drugim przypadku, czyli o tym, że ktoś przychodzi od razu, nie?
Mhm.
Czyli to do mnie jako, wiesz, pracę manualną, to powiedziałem, że pierwszy, drugi tydzień, ale jeśli chodzi o taki no, trening stricte medyczny, to zwykle to jest tam po paru miesiącach, nie?
Mhm.
Bo to jest takie powrót do pełni sprawności, do sportu, do, do dynamiki. I tam, tak jak powiedziałeś, w momencie, w którym my popatrzymy tylko i wyłącznie na kolano, to bardzo często zatrzymamy się w tym procesie.
Tak, tak, tak.
I to, co też ja wcześniej wspomniałem, zadajmy pytanie, jak do tego doszło. Jeśli ten obrońca stukilowy wjechał w tą nogę, to kolano nie mogło nic zrobić.
Mhm.
Ale jeśli ktoś właściwie był w górach, na prostej drodze, nawet nie jakieś kamienie, po prostu ta noga mu delikatnie odjechała i nagle nie ma A C L-a.
Mhm.
Nie mówię o nartach. Jak ktoś jedzie na nartach, zaklinuje mu się narta, kolano znowu bardzo mocno dostanie uraz rotacyjny, no to znowu nasze ciało nic nie mogło zrobić.
Mhm. Tak.
Ale znowu jak ktoś y, ma tylko moment na boisku do zmiany kierunku biegu, nie miał żadnej kontakt, y, żadnego kontaktu z przeciwnikiem, to myślę, że powinna taka lampeczka zaświecić, że tam już wyjściowo kontrola motoryczna i na co dzień ten A C L już przez długi czas dostawał mm, tak naprawdę dużych przeciążeń i on po prostu nie wytrzymał za którymś razem.
Mhm.
I to trzeba sobie rozgraniczyć.
Plus, plus właśnie a propos te, te, tego, co mówisz, właśnie zmiana kierunku biegu, ten staw skokowy, tam się coś dzieje, ktoś jedzie na nartach, tam jest dużo różnych dodatkowych sił ścinających, gdzie nie pracujemy już tylko w płaszczyźnie strzałkowej, tylko ro-, rotacje zachodzą na, na każdym z tych segmentów, nie? No i teraz między innymi jak, jak nie pracujemy w ogóle tak nawet lokalnie gdzieś tam nad, nad taką pracą albo mięśniami, które wspomagają w tych, w tych rotacjach, to my jesteśmy trochę w kropce, bo nie ma kompletnie zasobów na takie sytuacje, w których my się potem zderza, zderzamy, bo mamy fa- fantazję, żeby właśnie raz w roku pojechać sobie jednak na te narty, tak? Czy tam ciupnąć z chłopakami z dwa wieczory, trzy, jak jest, jak jest ładna pogoda, akurat wszyscy się zebrali, nikt nie ćwiczył przez pół roku, <laughs> ale każdy chce pobiegać, no i, i potem się okazuje, że, że jest zdziwko.
Mhm.
Ale też to są, tak jak mówisz, błędy poszczególnych faz powrotu po A C L-u. Jeżeli chcecie poznać więcej takich błędów, no to znowu odcinek jest na kanale, ale także jak chcecie poznać, co powinno się wydarzyć w ogóle w tej pierwszej, wczesnej fazie, to również ten odcinek znajdziecie. Oczywiście wszystkie linki w opisie. Natomiast idąc sobie do tego A C L K, to jeszcze dam ci taką ciekawą zagwozdkę. A co jeżeli mamy taki przypadek? Jest chłopak lat, no załóżmy czternaście, dwanaście, te okolice, super top gimnastyk, prawda, od trzeciego roku życia trenuje, jest cud, miód i orzeszki.
Mhm. Mhm.
No i pewnego razu gdzieś tam coś się wydarzy na treningu i coś tam trasnęło kolanko, zabolało. No to będąc już w lepszym klubie od razu skierowany na rezonans, okazuje się, że A C L-a tam nie ma i nigdy nie było.
Mhm.
Robią rezonans drugiego? Tam też nie ma i nigdy nie było. I co tutaj byś powiedział mi w takim temacie? Bo to jest taki ciekawy przypadek.
No,
Ja, ja, ja sam się zacząłem zastanawiać i oczywiście został skierowany na re-, dwie rekonstrukcje. Miesiąc po miesiącu miał rekonstrukcję, to było w Stanach. Ale tak się zacząłem zastanawiać, czy jemu ten Achilles był do szczęścia potrzebny.
czy, to, czy ten A C L był do szczęścia, czy, czy do szczęścia potrzebny?
Tak, A C L, przepraszam.
Ojejku, ile, ile w ogóle jest takich przypadków, czy biegaczy, na przykład takich ultra, u których w ogóle robi się rezonans i tam w ogóle tego jednego, drugiego, trzeciego więzadła nie ma.
No bo to ciekawy case, nie? No. No.
Łąkotki tam są w ogóle poszarpane, a, a wiesz, a, a go na przykład y, za, zaczęło boleć w ogóle z przodu, nie? I tak bardziej to jest w ogóle od przeciążenia tego więzadła rzepki, a tam wychodzi milion innych rzeczy, albo u narciarzy, nie?
Tak. Mhm.
Jak tam przecież czasem jak jest naprawdę taki narciarz, który z jazdy poważnie uprawia, to tam przecież czasem jest uraz kolana i tak dalej i tam nawet tak są silne mięśnie, że, że, że tam jest uraz tego A C L-a, a tam prawie, że, że obrzęku nie ma, czy jakichś takich rzeczy, bo tam się tak wszystko trzyma i, i, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No i pytasz mnie o tego gimnastyka.
No.
Wiesz co? A, no, taką decyzję podjęli, więc trzymam kciuki za nich i tak dalej, ale tutaj możemy zrobić taki kroczek w kierunku trochę neurofizjologii, bo po co jest nam ten A C L, nie?
Tak. Tak. Mhm. Tak.
My wszyscy bardzo kiedyś skupialiśmy się na tym, że on nie pozwala na tą translację przednią, czy on nie pozwala, żeby piszczel wysunęła się do przodu.
Mhm. Do przodu, no.
I on mechanicznie oczywiście jest takim sznurkiem, który zaprzestaje, nie?
Mhm.
Tylko on też pełni drugą bardzo ważną rolę, proprioceptywną.
Mhm.
Mówiąc pięknym językiem, on ma bardzo mocne zadanie, jeśli chodzi o aferentację, czyli on ma poprawiać kontrolę motoryczną i koordynację, bo między nim, czy jak my robimy na przykład zeskok, robimy różne zmiany kierunku biegu, tam są jakieś mikro naprężenia i w odpowiedzi na te naprężenia automatycznie my mamy odruchową zmianę napięcia mięśniowego.
Mhm. Mhm.
I to jest trochę kluczowe, nie? I teraz jeśli tego A C L-a nie ma, przecież wiele osób się decyduje żyć bez A C L-a i są szczęśliwi, nie?
Tak. Tak.
To my mamy inne struktury, które mogą też w pewien sposób nam to kolano dostabilizować. I to jest ciężkie pytanie tak naprawdę, nie?
Mhm.
I żeby tutaj odpowiedzieć jednoznacznie, no to znowu ja musiałem mieć jego wywiad, musiałbym mieć jego historię i tak dalej.
No.
Natomiast teraz jest taki trend, nie? Że jeśli to jest osoba młoda, która jest bardzo aktywna, to, to, to robi się to, bo ten aspekt mechaniczny ma minimalizować później inne problemy strukturalne i tak dalej, nie?
Mhm. No to lepiej, żeby miała, nie? Ale wiesz, to jest, to jest o, o tyle ciekawe. Znaczy, wiesz, znowu wzięliśmy pod uwagę gimnastykę. To jest człowiek, który sens, tak, sens, sensomotorycznie jednak te dzieci są naprawdę świetne, nie?
Nadczłowiek. Mhm.
Więc, więc prawdopodobnie jakby to był klasyczny Kowalski, który nigdy nic nie robił albo ma po prostu gorsze te zdolności koordynacyjne, został obdarzony tym trochę gorszym genem, to prawdopodobnie by to wyszło jeszcze szybciej albo ta osoba by miała jakieś takie właśnie jakieś problemy właśnie w jakichś sportach i tak dalej. Tutaj tych problemów nie było. Być może ten trening też gimnastyczny, koordynacyjny był w ogóle, wiesz, bardzo dobrze prowadzony, więc dużo, dużo rzeczy, więc też nie da się odpowiedzieć, czy to dobrze, czy to źle, nie? Ale, ale, ale ciekawy case, że widzimy, że wiesz, jakby da się osiągać rezultaty sportowe bez A C L, nawet o tym nie wiedząc, gdzie, gdzie to przez przypadek wyszło.
Mhm.
No, więc tak, taka to tylko dygresyjka, bo myślę, że to jest taka historia na którą nie ma odpowiedzi.
Dygresyjka. Mhm.
W aktualnym postępowaniu jednak chce się dostarczyć to, co tam powinno być teoretycznie, gdzie tam ktoś nas jakoś tak zaprojektował, <laughs> więc, więc ten, ale poruszyłeś tutaj ważny temat, na który chciałbym też zwrócić uwagę, czyli ta właśnie propercepcja wokół kolana, czyli kolejny taki aspekt, który też nie jest moim zdaniem brany pod uwagę w trakcie rehabu, tak troszeczkę bardziej dotkliwie, bo bardzo często właśnie to, co powiedzieliśmy na początku, czyli ta słaba kontrola motoryczna, to, że to, to kolano już nie jest takie, to czucie w, w tym, w tym kolanie w ogóle nie jest odbudowane, więc, więc jak to czucie jest też wciąż cały czas zaburzone i tak dalej, to ta motoryka też będzie gorsza, więc jakieś takie ćwiczenia sensomotoryczne moim zdaniem powinny być wdrożone też metodycznie, a tutaj mało kiedy kto, ktoś to robi, bo zazwyczaj to się uważa za bzdury, ewentualnie dobra, postój sobie na jeżyku czy na bosu i, i jak już stoisz, to jest dobrze. <laughs> A to kompletnie wiemy sami dobrze z autopsji, że nie tak praca z propercepcją powinna wyglądać.
No, temat sensor, sensomotoryki złożony. Niektórzy może nie wiedzą też, jak takie ćwiczenie może wyglądać. Między innymi okazuje się, że mm, sensomotoryka, no to przede wszystkim sensoczucie i motoryka. Czy najpierw musimy czuć dobrze, żeby mieć dobrą odpowiedź motoryczną, czyli żeby mięsień dobrze zareagował, musimy mieć czucie. Nawet takie często czucie yy, zewnętrzne, skórne, nie?
Tak.
Jest istotne.
Tak.
No i co się później robi? W rejonie kolana oczywiście e, okazuje się, że ktoś zamyka oczy, czyli nie mamy kontroli wzroku, więc bazujemy tylko na tej propriocepcji, na, na takim czuciu głębokim, nie?
Mhm.
I, i tej aferentacji z receptorów. E, no i kurczę, no i co? Okazuje się, że tutaj dotkniemy i ktoś też nam tu dotknie, a w rejonie po bliźnie na przykład, po A C L-u, nie? Dotykamy, a ktoś nam dotyka w ogóle tu. I on nie odczuwa tego.
Zupełnie.
I tak jak mówisz, że jak to się zaadaptuje, to to jest niesamowite. Jak na przykład ktoś miał czasem nawet problem z tym, żeby zrobić yy, głęboki przysiad, nie?
Tak.
Bo czuł, że coś go ogranicza i popracuje się w ten sposób i jakby zupełnie na przykład zakres się trochę poprawi.
Mhm.
No to, to jest, to jest niesamowite.
Tak. Więc bardzo ważne jest to, wyobraźcie sobie po prostu, to jest tak jakby kolano miało oczy i byście po prostu część tego oka zakryli albo jedno oko całkowicie zakryli. Od razu wtedy wówczas nam to niestety wpływa na zaburzenie koordynacji. Może to tak ultra upraszczając można było pokazać, tak? Czyli właśnie jakby e, musimy wdrożyć takie ćwiczenia, gdzie właśnie wyeliminujemy inne sensory, właśnie między innymi wzrok i z powrotem zaczniemy odbudowywać czucie, a potem względem tego czucia jakieś konkretne zadania ruchowe, napięcia i tak dalej. Ale o tym być może, jeżeli taki temat Was interesuje, żeby poznać w ogóle, czym jest zagadnienie sensomotoryki, nie tylko związane z takimi, wiecie, jak widzicie na filmikach, że się strzela w jakieś kolorki, czy z woreczkami jakimiś, albo żonglerka, tylko jak metodycznie faktycznie pracować z punktu widzenia neurofizjologii z tym układem sensomotorycznym, tak żeby to dawało realne od razu efekty, bo to daje ekstremalnie dobre efekty i często to jest coś na zasadzie właśnie, że się nie spodziewamy, bo ktoś walczy różnymi milionami sposobów na mobilność danego segmentu, a okazuje się, że tu go troszeczkę podotykamy, tu go w jakiś sposób postymulujemy i ta, i to biodro czy to kolano od razu się odblokowuje, ta mobilność się odblokowuje, więc to naprawdę daje super efekty, ale do tego, do tego trzeba podejść metodycznie i zrozumieć dlaczego, po co i na co. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to koniecznie e, dajcie znać w komentarzu. Natomiast e, przejdźmy jeszcze do meritum naszych kolan, bo powiedzieliśmy dużo o A C L-ach, ale coś jeszcze by na koniec wypadało powiedzieć o tych takich, co przychodzą jednak przeciążeniowo. Co im się wydaje, że to akurat na ostatnim treningu coś źle zrobili, a finał y, okazuje się taki, że wiele rzeczy mogło mieć na to wpływ i całe prowadzenie się tej osoby także.
Znowu duży worek. Kurczę, jeśli chodzi o przeciążeniowe rzeczy, to przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę, jak dobierane są obciążenia treningowe do tej osoby po prostu, nie?
Mhm.
Czyli jeśli ta osoba znowuż na co dzień siedziała przez dziesięć lat po dwanaście godzin i ona jednego dnia wstała i zaczęła biegać po dziesięć kilometrów cztery razy w tygodniu, to po prostu ta tkanka może nie wytrzymać, no i może się pojawić po prostu na przykład entezopatia czworogłowego, okej?
Czyli objętość, intensywność, częstotliwość. Eee...
Trzeba o tym porozmawiać, nie? Jak ktoś długo biega, czy w ostatnim czasie były jakieś zmiany intensywności, objętości, trzeba o to zapytać. Kolejny element no to jest ta złota biomechanika, czyli znowu biomechanika, która może być zaburzona przez dawny uraz, czyli znowu jedno, słuchajcie, kolano przeciążeniowe, ból z boku kolana, tak zwane kolano biegacza, to będzie mógł być problem po
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim w skręconym stawie skokowym.
Mhm.
Dalej ta stopa, ten staw skokowy nie wspiera tego rejonu i kolano niestety, ale obrywa.
Albo właśnie te zasoby pod kątem właśnie siły, wytrzymałości, ten trening był troszeczkę okrojony i bardziej ukierunkowany na przykład na górne części kończyny górnej, dolnej, a tak naprawdę nie, nie, nie została dobra objętość dobrana do stawu skokowego, który był zaskoczony właśnie tym, co się, co się wydarzyło i jeszcze bardziej się musiał pokompensować.
Tak, a to pięknie widać na ćwiczeniu, słuchaj, koncentryki, ekscentryki lokalnej na, na poziomie stawu skokowego, które pokazujemy na naszym kursie medyczny trener personalny jako jeden z etapów całej metodyki.
Mhm.
To są bardziej początkowe etapy, nie? Bo później oczywiście jest budowanie dużo takich globalnych ćwiczeń, aż po dynamikę. I to pięknie tam widać, jak na przykład strzałkowy znowu nie ma kontroli i wiesz, on idzie i po prostu jest koło zębate, ale jak dopniemy czwórę w takiej kontrakcji, nie?
Mhm. Mhm.
W takim trochę mm, kompensacyjnym, dysfunkcyjnym współdziałaniu, nagle po prostu strzałkowy chodzi.
Tak.
Ale jak rozrzucimy czwórę, to znowu jest tak.
Tak.
Czyli to pokazuje, że jeśli nie ma zasobów w danym miejscu, to ciało szuka gdzieś indziej. I dlatego też tak niebezpieczne jest zbyt szybko wrzucać kogoś na dyski sensomotoryczne, na berety, na bosu, ponieważ tam, żeby przede wszystkim <laughs> utrzymać tą równowagę, to ciało walczy i używa jakby takich całych łańcuchów, a jeśli jest problem lokalnie, to my nie odbudujemy tego, bo jakby to będzie czym innym zatuszowane.
Mhm.
No a inna rzecz to, to w ogóle jakbyśmy porozmawiali o neurofizjologii, że tam układ przedsionkowy zaczyna się mocno odpalać i jakby nasze ciało, ciało się koordynuje, ale to nie jest odbudowa tak naprawdę lokalna kontroli motorycznej w stawie po urazie.
Tak. Tak. Być może dlatego, że to się skończyło na tym, że ktoś postał trochę na berecie i zobaczono, że ciało się umie skompensować i wszystko zaczęło działać i puszczono tą osobę wolno. Natomiast faktycznie <clears throat> patrząc na ilość kursantów, którą już mieliśmy i statystykę, że na każdej grupie jest naprawdę bardzo duży odsetek ludzi, gdzie jak pracujemy ze stawem skokowym, a wszystko na kursie przechodzimy bardzo szczegółowo, to na tych ćwiczeniach, o których mówisz, to jest bardzo duży odsetek ludzi, gdzie ta delirka i te zasoby są po prostu małe, a te osoby bardzo często też walczą z takimi rzeczami, że mówią, kurde, już na tyle sposobów mobilizujemy ten staw skokowy, on jest cały czas przyblokowany, albo coś tam, albo jakieś inne tematy. I się okazuje, że przechodząc levelami, wszystko, co robimy sobie metodycznie na tym kursie, to już po tym kursie oni przychodzą i mówią, wow, nie?
No coś się zmienia, nie?
Nie?
Zwłaszcza, że jak ja prowadzę, to robimy to zawsze na przykładach własnych, nie? Czyli jest pytanie do grupy, czy ktoś z was miał skręcony staw skokowy? No i naprawdę jedna trzecia, czasem nawet połowa, tak? Ja, ja, ja.
Mhm.
No i robimy, nie? Test tutaj, robimy ćwiczenia na staw skokowy, robimy retest i jest często zdziwko.
Mhm. Tak, ale wiesz, co jest najlepsze, że potem na kursie przechodzimy sobie przez kolejne segmenty i kontuzje w nich i często się okazuje, że na końcu te osoby widzą, jak finalnie ten staw skokowy, na ile różnych rzeczy on im wpływał w tym całym ciele, nie?
Mhm.
Więc ja się śmieję, że wiesz, po kursie to jest trochę tak, że każdy się naprawia, to jest jedno zaskoczenie, a po, po, dru- po drugie to jest trochę tak, że ludzie sobie uświadamiają, jaka jest moc w tych prostych, metodycznych ćwiczeniach.
Ale w metodycznych, tak jak powiedziałeś, bo trzeba wiedzieć, od czego się zaczyna, na czym się kończy i co jest w środku i do kogo co dobrać, bo też tak często ja widzę, że ktoś próbuje jakieś wyrwane z kontekstu narzędzia użyć i nie działa.
Tak. Tak. Mhm.
Ale jeśli bierzesz coś ze środka i nie wiesz, co było wcześniej, no to ci nie zadziała, nie?
Tak.
Więc trzeba tak poznać wszystko. No i ta metodyka, ja to teraz tak dość, do, dość mocno, że tak powiem, układam, nie? Od tak naprawdę izometrii lokalnej, ale wektorowej, ale osiowej, później tam przez izotonię, koncentrykę, ekscentrykę, przez globalne wzorce i tak dalej, aż właśnie po, po, po dynamikę.
Tak.
No i później ktoś widzi, z czym ma problem jego klient, wie, że czasem trzeba się cofnąć do samego początku, czasem można zagrać na kodach i zrobić coś tam szybciej, no ale żeby to było skuteczne, to trzeba znać całość.
Tak. Zgadza się. I no i jest troszeczkę główkowania nad, nad, nad stworzeniem takiej metodyki i zrozumieniem. To też my tu tak mówimy, że te wszystkie rzeczy są proste. One już po latach jakby dla nas są proste, natomiast jakby e, musicie być świadomi, że faktycznie to wymaga od kursantów nauki. Nie? To, to nie jest tak, że, e, że przyjdzie i, i dobra, zrobię te dwa ćwiczenia i <laughs> kurde, barki naprawione, wszystko naprawione. Tylko faktycznie my to wszystko rozkładamy na czynniki pierwsze i, i pokazujemy tą, tą drogę i też, żeby zrozumieć lepiej zarówno ciało, jak i właśnie to, jak dana dysfunkcja indywidualnie powstała u danego człowieka, żeby nie wrzucić tego przez przypadek do statystycznego worka i nie popełnić między innymi tych błędów, które są popełniane przy A C L-u. Ale A C L też bardzo ładnie omawiamy kroczek po kroczku, więc te wszystkie rzeczy znajdziecie u nas na trenerze medycznym, więc klasycznie autoreklama. Wpadajcie na najbliższy zjazd. Oczywiście link do naszego kursu macie w opisie, więc To już ten moment, żeby się jak najszybciej zapoznać, bo wiecie, miejsca uciekają, a tym bardziej jak teraz dofinansowania wskoczyły, to możecie mieć ten kurs prawie za darmo, więc warto się zorientować. Wejdźcie sobie na bazę usług rozwojowych P A R P i tam w usługodawcach znajdziecie Move Therapy oraz wszystkie nasze kursy, więc warto się tam zapisać na usługę, pozyskać sobie finansowanie, no bo jak za darmo, to dobra cena. <laughs> No, a to co? Podsumowujemy to kolanko. Jak widzicie znowu, każdy, każdy worek, który nie otwieramy, jest dosyć obszerny, więc dajcie znać, co z tego worka pod tytułem kolano interesuje Was najbardziej. Czekamy na to w komentarzu. Po to tu jesteśmy, żeby tworzyć dla Was wartościowe i merytoryczne materiały i będziemy chcieli być coraz bardziej szczegółowi w tych naszych case'ach i dzielić się przede wszystkim praktyką z gabinetu, ze studia, z siłowni, z życia własnego i naszych podopiecznych, tak żebyście nie tylko czerpali inspirację, ale także mieli realne case study, żeby być może coś zaszczepić u swoich podopiecznych, być może coś z naszej rozmowy będzie takie, że poukłada wam jakieś puzzle w głowie i pomyślicie, ok, to może tego nie zrobiłem, tak jak na przykład tego półścięgnistego i półbłoniastego. Może zrotuję to kolanko ze stópką do wewnątrz i tam popracuję. Także tego wam życzymy. No i co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia.